Uwielbiam city buildery. SimCity cieszyło mnie przez długie lata. Seria Cities, mimo niedociągnięć poprzednich części, za sprawą Cities Skylines trafiła w moje serce i z jakiegoś powodu ciągle do niej wracam, mimo iż wiem, że wciągnie mnie znów na długie godziny, a na horyzoncie jeszcze wiele innych, nowszych produkcji do ogrania. W City Builderach jest coś wyjątkowego. Z jednej strony mamy masę pracy, bo musimy zadbać o odpowiednią infrastrukturę, zapewnić mieszkańcom dostęp do mediów, zaspokoić ich potrzeby, którym czasami sprostać nie jest łatwo, no i jeszcze budować w taki sposób, aby miasto po prostu nam się podobało, bo o to w tym chyba chodzi, aby to, co tworzymy, nas cieszyło. Z drugiej strony towarzyszy nam spokój, którego przynajmniej ja nie doświadczyłem w żadnych innych produkcjach. Większość gier strategicznych łączy ze sobą mniej lub bardziej zaawansowane budowanie z walką, co skutecznie pozbawia nas spokoju i zrelaksowania. A co jeśli powiedziałbym, że można pójść o krok dalej i stworzyć city builder, który posiada satysfakcjonujące budowanie i... no właśnie, posiada tylko budowanie, a grając jakoś niczego mu nie brakuje. Gry o budowaniu miast zazwyczaj są dość skomplikowane, nie można usiąść do gry po raz pierwszy i wiedzieć od razu co i jak. Grę musimy poznać i nawet jeśli jesteśmy weteranami tego typu rozgrywki, to jednak każda produkcja ma swoje unikalne cechy i rozwiązania, które musimy poznać, aby się w grze odnaleźć. I tutaj naprzeciw wszystkim wychodzi mała gra o nazwie Townscaper, stworzona przez Oskara Stålberga i wydana przez Raw Fury Games. W produkcję zagramy na PC-tach, Switchu, Xboxach, ale również z powodzeniem na Androidzie czy iOSie. Ale czym w ogóle Townscaper jest? Otóż jest to gra o budowaniu. Po prostu. Nie posiada ona żadnych mechanik poza samym budowaniem miasta i łączeniem poszczególnych jego elementów. Nie musimy martwić się o surowce czy gotówkę, nie zaspokajamy potrzeb mieszkańców, bo w grze ich po prostu nie ma. Jedyne co robimy, to układamy kolejne klocki, tworząc przy tym budowlę według własnego zamysłu. Bo w tej kwestii również nic nas nie ogranicza. Może poza wielkością samej mapy, ale tą ustalamy sami za pomocą niezwykle przejrzystego i pozbawionego niepotrzebnych opcji menu. Maksymalna powierzchnia zabudowy to 4096 na 4096 punktów, co spokojnie wystarcza, aby dobrze się bawić. Z poziomu interfejsu manipulować możemy również oświetleniem, choć może powinienem raczej powiedzieć porą dnia. Jeśli przesuniemy odpowiedni suwak, to zrobi się ciemno, a w domkach zapalą się światła, które również dodają produkcji klimatu. Opcji manipulacji nie jest może dużo, ale można za ich pomocą osiągnąć ciekawe efekty, a w tego typu grze chodzi właśnie o to.
Jeśli nam to pomoże, to możemy włączyć również siatkę, która ułatwi nam budowanie, ale bez niej również gra się bardzo przyjemnie. Jeśli chodzi o rozgrywkę, to nie ma zbyt wiele do opisywania. Chyba powiedziałem już w zasadzie wszystko. Odstawiamy kolejne klocki, które same, zgodnie z założeniami twórcy, łączą się z innymi w określony sposób. Gra oparta jest na algorytmie, który w zależności od tego, ile razy i gdzie klikniemy myszką, sam stworzy różnego rodzaju budynki. Na początku nic tego nie zwiastuje, ale w grze pojawić mogą się wieżowce czy kościoły, ale do tego, jak je stworzyć, musimy dojść sami. Gra nie prowadzi za rękę i w zasadzie nie ma żadnego celu. Robimy po prostu to, na co mamy ochotę. Na początku to trochę zagmatwane, ale już po kilku minutach nie mamy problemu z osiągnięciem takiego efektu, jaki sobie założyliśmy. Ta niezwykle prosta mechanika daje jednak masę zabawy, a możliwość wyboru różnych kolorów elementów sprawia, że możemy zbudować naprawdę śliczne miasta. Na starcie, przynajmniej dla mnie, sterowanie było również lekko nieintuicyjne, odmienne od tego, do którego przyzwyczaiły nas inne tego typu produkcje. Kojarzyło mi się raczej bardziej z programami graficznymi niż z grami, ale mimo to szybko można się przestawić i nie stanowi ono problemu. Ale przejdźmy do najważniejszego elementu Townscapera, czyli do oprawy audiowizualnej. Tytuł ten bez przeszkód nazwać można z jednej strony narzędziem do tworzenia miast, ale z drugiej projektem artystycznym. Gra wygląda ślicznie, grafika jest prosta, ale cieszy oko, a animacje, choć może i skromne, to idealnie dopełniają cały styl graficzny. Co do muzyki w grze, to nie ma jej zbyt wiele. W tle słychać miejscami jakieś plumkanie, ale nie za głośno, tak żeby nie odwracać naszej uwagi od budowania. Budowaniu za to towarzyszą charakterystyczne dźwięki, co bardzo dobrze ze sobą współgra. Ogólnie oprawa wygląda niesamowicie bajkowo i przyjaźnie, co jest dużym plusem produkcji. I na koniec wady, choć nie wiem, czy można to wadą nazwać. Gra jest bardzo przyjemna, ale po mniej więcej godzinie nie jest w stanie zaoferować nam nic nowego. Jeśli podoba nam się budowanie bez celu, to będziemy się świetnie bawić, ale jeśli chcemy, aby ktoś poklepał nas po ramieniu za to, że dobrze gramy, to nic takiego tutaj się nie wydarzy. Gra po prostu nie jest dla każdego, ale biorąc pod uwagę, że możecie ją nabyć za jakieś 15-20 zł, a na przecenach pewnie jeszcze taniej, to jest to produkt godny polecenia. Na koniec w ramach ciekawostki dodam, że przygotowany przez nas projekt możemy wyeksportować w formacie OBJ, który to jest obsługiwany przez większość profesjonalnych programów do grafiki 3D. Jakbyście chcieli potem jeszcze coś pozmieniać, kreatywność przecież nie zna granic.